Dzisiaj złożyć hakamę. To jest hakama o charakterze ozdobnym, męska. Spróbujemy ją złożyć. Najpierw kładziemy ją. Pozwolicie, że ja usiądę nie w seiza, bo tu jest dość twardo, a ja mam kontuzję kolana. Najpierw zajmiemy się stroną tylną hakamy. Prawda? Wyrównamy karczek tutaj. Tak. Na boki weźmiemy paski hakamy, czyli obi. No dobrze. Teraz przełożymy ją przodem do góry. I teraz musimy zadbać o te wszystkie 7 fałd hakamy symbolizujących ważne rzeczy w etyce samurajskiej. Dobrze. I teraz składamy, jak już mniej więcej to jest, składamy do siebie. Tak. O. Dobrze. I teraz dzielimy na 3. Niektórzy puryści jeszcze podwijają tutaj ten koniec, ale my zrezygnujemy z tego. Dobrze. I teraz w ten sposób. Trochę za krótko złożyłem. Pozwolicie, że jeszcze raz złożę. Ja pierwszy raz w życiu składam tę hakamę, więc nie jest mi ona znana, nie należy do mnie. Dobrze, i jeszcze raz. O, i teraz mniej więcej wyszło ok. Karczek powinien lekko wystawić. Teraz, jeżeli chodzi o obi, czyli pasy, te krótsze na razie nas nie interesują. Ten dłuższy przekładamy na drugą stronę i teraz dzielimy na 3 albo 4 części, prawda? Czyli albo tak na 4, co jest najprostsze, albo trochę trudniej, ale Japończycy tak lubią, na 3 części.
To samo z drugiej strony przekładamy pod spodem i dzielimy na trzy części. Tu jeszcze troszeczkę. O. Dobrze, są złożone na krzyż. Teraz te krótsze paski przekładamy w ten sposób pod spodem i do góry. Jeden, teraz drugi. Od dołu do góry. Teraz przekładamy po skosie. Ten tutaj, a ten przekładamy tutaj między tymi dwoma rogami. I teraz to podważamy tutaj, przekładamy w tę stronę, a ten pasek pod spodem tego. Podkładamy elegancko, żeby było pasek tutaj, ten również. I mamy w ten sposób złożoną hakamę. Przy pociągnięciu jednego końca rozkładają się te paski. W ten sposób płasko układamy ją, prawda? Ten pasek tutaj spod spodu wyszedł, ale generalnie tak to wygląda. To jest złożona hakama, także gwarantuje nam, że się jak najmniej pogniecie przy rozłożeniu. Doradzam za każdym razem składanie hakamy. Wszelkie takie prowizorki, składanie na pół, wieszanie jej na wieszaku prowadzi do zaniku umiejętności prawidłowego złożenia hakamy. A z tej strony możemy podziwiać piękny wzór tej hakamy. Naprawdę tradycyjne japońskie motywy, dużo by o tym mówić. Barwy stonowane. To jest to, co lubili samuraje. Prawidłowe kolory, nie jakieś ekstremalne kolory świecące, a stonowane, pasujące do siebie.